I Emil Sajfutdinow drugi raz w tym meczu za Jonasa Davidsona, ale tym, tym razem jest to rezerwa zwykła. I tak stoją na kresce startowej. Piaszczyński biały kask, niebieski Sajfutdinow. Trzecie pole startowe Robert Miśkowiak i czwarte pole startowe kask czerwony Krzysiek Buczkowski. Krzysiek Buczkowski ma to do siebie, że druga część meczu wychodzi mu lepiej niż pierwsza. Zobaczymy, czy tak będzie teraz.
Zobaczymy, czy się potwierdzi twoja teoria, tak?
Obserwacja. Taśma w górze. Miśkowiak. No, będzie upadek. Oret. Mamy, tak, jest inne ujęcie kamery, jest obok nas sędzia. Przypomnę, Krzysiek Buczkowski, kask czerwony. Już mam informację, że dramatyczny.
Ale że dostał kołem w plecy. Mm.
Krzysiek Buczkowski zostaje wykluczony, to jest decyzja sędziego. Widać było wyraźnie, że na tym przejeździe, na tym dojeździe.